E, odpalasz flarę i robi się jasno w korytarzu. Przez krótką chwilę robi się bardzo jasno, potem flara stabilizuje swój płomień. Będzie się tak palić przez jeszcze dziesięć piętnaście minut. E, śladów nie dostrzegasz na ziemi już żadnych. Natomiast dostrzegasz jakieś odbłyski metalu w oddali. Rzuć proszę na wypatrywanie i to będzie bardzo trudne.
Nope.
No to nie wiesz, co to jest, ale gdzieś tam się w oddali coś błyszczy. Podejrzewasz, że to wilgoć na ścianie albo jakiś grzyb.
Alicjo?
Może te grzybki fluorescencyjne.
Alicja, możesz spojrzeć, co się tam błyszczy?
E, już patrzę. Test?
Tak. Dla ciebie to będzie trudne. Zdałaś trudne na percepcję, na wypatrywanie?
Trudne nie.
Masz w ogóle wypatrywanie?
Mam na dwójce.
No to nie masz pojęcia, ale wydaje się, że to jest coś na ścianie. I świeci.
Fredziu? Fredziu, weź no tam popatrz, bo nie możemy dojrzeć, co to.
Yy. Okej. Hej, to... Jedyneczka, pięknie. Hej, to, to wygląda jak drabinka kanałowa.
Wychodzimy, czy idziemy dalej?
Wychodzimy.
A chcesz, żeby Beat Boysi sprawdzili, co strzelało?
W sumie racja, dobra, wychodzimy. <laughs>
I jak najszybciej.
Czyli moja flara po prostu, no, zmarnowana, ale no dzięki temu dostrzegliśmy to, więc... Dobra, niosę ją do tyłu.
Ta drabinka jest jakieś pięćdziesiąt metrów od was. Widzieliście jakieś przebłyski.
A, no więc się przydała.
W momencie, kiedy ruszacie do przodu, jakieś dziesięć metrów za plecami, słyszycie jakby śmiech dziecka.
Nie. Dobra, y, jest on już nas...
A do niego dołącza drugi i trzeci.
Atakują nas już?
Wracam się i strzelam.
Nie no, na razie słyszycie odgłosy.
Chcę rzucić Mołotowa za plecy yy, z okrzykiem płońcie demony.
To rzuć na rzucanie.
Boski ogień was oczyści.
Rzuć na rzucanie.
Badumc, rzuć na rzucanie.
Okej, jaki to jest test?
No rzucałeś na oślep, to powiedzmy problematyczny. No trudny, powiedzmy.
Trudny. Jezu, nie mam nic rzucania. Nie mam rzucania. Jeden sukces tylko. O ile to była zręczność.
No, tak, zręczność.
<laughs> Tylko powiedz, nie możemy spłoniemy.
No ale
<laughs> Nie, proszę nie.
rzucanie polega na tym, że zależnie od tego, ile było punktów porażki, o tyle zbacza w bok, w dowolną ze stron ten pocisk, nazwijmy to. Natomiast w sytuacji, kiedy masz wąski tunel i płonącą substancję, no to niespecjalnie ma gdzie zboczyć. Natomiast dzieje się rzecz inna.
Odczuwacie, że gwałtownie zmniejsza się ilość tlenów w tunelu.
No nie.
Od, odgrodziła was ściana ognia.
Od potworków czy od drabinki?
Od potworków.
Dobra, ekipa, spieprzamy.
Biegniemy.
Dobrze, to teraz poproszę problematyczne rzuty. Od Alicji problematyczny ze względu na rany, od Ilaja trudny. Rzut na kondycję.
Shit.
<laughs> Piękna dwudziestka.
Na kondycję, tak?
Tak, trudny, z budowy. Masz kondycję wykupioną jako umiejętność?
Znowu jednego punktu mi zabrakło.
No. Okej, okay, to będziecie mieli w związku z tym trzydzieści procent od wyczerpania.
Ale udaje nam się dobiec do tej drabinki.
Tak.
Bo wychodzimy.
Fred się pierwszy wspina.
A za Freda rzuciłeś?
Hmm, tylko problem jest taki, że Fred nie ma tej statystyki. On nie ma budowy podanej jako N P C, więc po prostu uznałem, że to jest i tak nieistotne, bo jego utrudnienia i ułatwienia nie liczą się aż do momentu, w którym wy będziecie próbowali z nim walczyć.
Aha.
To wtedy wezmę po prostu prędzej utrudnienia z jego ran, bo też jakieś rany miał, niż z tego, że jest wyczerpany, bo to jest naprawdę mniej istotny czynnik.
No spoko.
Natomiast no tak, udaje się wam dobiec do drabinki, wspinacie się na górę, wychodzicie. Okolica wam nieznana, ale domyślacie się, że prawdopodobnie jesteście gdzieś niedaleko tego mutanta, którego powali, powaliła Alicja kilkoma sprawnymi strzałami.
Nareszcie na powierzchni, co Fredek?
No.
Obie...
Wracamy do szpitala.
Obiecałem ci kolejkę, co? Podaję mu piersióweczkę.
On tak otwiera, wącha, krzywi się straszliwie, po czym wychyla całą. Po czym od kiedy tylko odessał się od gwintu, mówi: mam naprawdę głęboko w dupie, czy mutanty szczały na tego kaktusa, z którego została zrobiona ta tequila. Ale cholera jasna, czułem się jak szczur w tych kanałach.
<laughs> Dobra, nie wiem, Fred. Uderzamy na słona, czy lepiej wrócić do szpitala i no, do porządku się doprowadzić.
Niech mnie poskładają.
Uważam, że lepiej... Uważam, że lepiej będzie poszukać Tomiego oraz May.
No, bez, bez urazy dla waszego towarzysza, bo ja wiem, że to było dla was bardzo istotne, ale podejrzewam, że on będzie nam tylko czas marnował. Znaczy i tak zmarnowaliśmy już tyle czasu, gdybyśmy byli tutaj dzień wcześniej, może udałoby się powstrzymać samą. Tymczasem wynieśli dokumenty.
No cóż, Alicja, jak uważasz?
Ja nigdzie nie idę. Widzisz, jak ja wyglądam?
Znaczy idę do szpitala.
Wiesz, obiecaliśmy Fredowi pomóc z tymi dokumentami, a i tak już nieźle się popieprzyło przez Tomiego.
Słuchaj, ja wam nie pomogę, ja się ledwo trzymam na nogach.
Wiesz, jeżeli chcesz, możesz wracać, ja zostanę z Fredem.
No dobra, ale tak czy inaczej szpital jest na terenie samu, więc co nam szkodzi.
Fred tak się zastanawia i mówi, no w, w sumie, w sumie racja, przecież i tak nie wiemy, gdzie poszli.
To więc wracamy, tak?
No myślę, że tak, tylko znowu jesteśmy na południowej stronie miasta, to którędy idziemy?
Eee, Rudy przypomnij, gdzie się znajdował ten szpital?
Szpital znajdował się, bo mieliście na początku do wyboru jakby trasę północną przez terytoria gangów i południową przez terytoria mutantów, ewentualnie przepływanie rzeki. Natomiast szpital znajdował się mniej więcej w połowie drogi, drogą północną przez terytoria gangów na terytorium Samum. Przynajmniej wydaje wam się, że terytorium Samum, ponieważ patrolowali tamtą okolicę.
Okej, jaka jest pora dnia?
W tej chwili jest tak czternasta piętnasta.
Więc nie ma co robić w postoju. Dobra, ruszamy, co nie ekipa?
Którędy?
Yy, chyba najbezpieczniej był przy, przez tereny Z K R-u, nie uważacie?
Dochodzicie w takim razie do zoo. Przechodzicie przez park, teraz wilgotny od ulewy, którą no, przeszła już. Przeszła, kiedy byliście pod ziemią, ale pamiętasz, że rozhulał się deszcz. Teraz ziemia jest tutaj wilgotna i wydaje z siebie taki nieprzyjemny zapach. Dochodzicie do mostku, gdzie standardowo Z K R ustawił swoje rogatki, żądając opłaty za przejście.
Znowu te hieny. Dobra, czemu by im tu zapłacić? Snickersa raczej nie będą chcieli. A mi się nie uśmiecha oddawać amunicję do olbrzyma. Tornado? No to może być niezły skandal, jeżeli dam im tornado. <laughs> Grzybków nawet nie będę próbował. Dobra, nie stracę. Mm, pytam się, ile chcą nabojów y, dziesięć milimetrów za przejście.
E, pięć i wszystkich was trzech przepuszczę.
Dobra, niech stracę. Płacę za wszystkich.
Okej. Okay. No to odsuwają się, przepuszczając was. Mają w rękach broń, tak, więc gdybyście próbowali na przykład przebiec na sprincie przez mostek nie płacąc, no to to by się dobrze nie skończyło. Ale zeszli wam z drogi, pokazują ręką, że można przejść spokojnie.
A powiedz mi jeszcze, bracie, macie tu może jakiegoś medyka, lekarza, sanitariusza?
No ja myślę, że na targowisku to powinien być w którymś z budynków, które zostały niedawno wybudowane dookoła targowiska.
Dzięki wielkie. No, udaje się poszukiwaniu tego medyka.
Chodźmy do szpitala.
Czyli chcecie iść w stronę targowiska, tak?
Znaczy wiesz, ja bym chciał po prostu...
Nie, chodź do szpitala.
Wiesz, ja bym chciał jak najszybciej stracić te minusy od y, lan, ran. Nie mówię, żeby tam spędzać cały dzień znowu na kupowaniu, ale jak nie opatrzy ten raz czy dwa. Poza tym ty też nie wyglądasz najlepiej, nieprawdaż, Alicja?
No w sumie chodźmy.
Wybacz, Fred. No ale widzisz, lepiej nam się będzie walczyło z opatrzonymi ranami.
Czyli idziecie w stronę targowiska, tak?
Tak.
Bo od miejsca, w którym teraz stoicie, szpital jest na południowy zachód. Natomiast targowisko jest na wschód.
Nie no, tak przejdziemy kilka metrów więcej w jedną stronę, nic się nie stanie.
No to jest jakieś cztery przecznice dalej.
Alicja, jak myślisz?
Rób jak uważasz.
Kobiety, Fred?
No w sumie w szpitalu też pomoc medyczną można otrzymać, nie?
No można, nie?
Znaczy, ja bym tutaj zgodził się z Alicją co do tego, że trzeba się dowiedzieć w takim razie, co z waszym towarzyszem. Poza tym, no, ja wiem, ja znam Z K R, tak?
Tanio nie będzie, co?
Czy, czy, czym zapłacisz medykowi?
Prawda. Dobra, idziemy do szpitala.
Trzy razy byś musiał sprzedać wątrobę i nerki.
Nieźle się to skończy. <laughs> Nie no, ale idziemy tam raczej.
Dobrze, więc opuszczacie tereny Z K R. To jest bardzo wyraźna granica, bo w pewnym momencie okolica przestaje być zadbana. Dostrzegacie, że są nawet takie fragmenty, gdzie to, co stało, zostało zburzone całkowicie, a z gruzu wybudowano nowe budynki. Mieszana konstrukcja, parter, piętro budowane z gruzu na jakieś zaprawy, natomiast dwie albo trzy kondygnacje wyżej w drewnie. Dostrzegacie, że tutaj bardzo dużo takich drewnianych daszków. Zresztą pamiętasz, ile jak przechodziłeś przez targowisko, tamte budy targowe też były wykonane z drewna, bez przerwy jakieś tartaki chodziły. I to wszystko się kończy. To wszystko jakby zanika. Początkowo powoli. Tutaj zaniedbany trawnik, tam wybite szyby, które nie są zasłonięte jakimiś okiennicami. Potem coraz ostrzej. Trawa rosnąca ze szpar i szczelin w asfalcie, nieprzykryte studzienki ściekowe, walące się budynki, obalone drzewa, wraki i śmieci dookoła.
Rzućcie proszę na nasłuchiwanie.
Oj, coś czuję, że Samon znowu przyszedł.
I teraz tak, Alicja w związku z rany będzie bardzo trudny i Eli też bardzo trudny.
Percepcja, tak?
Nie ma szans.
Nope, tylko jeden sukces.
No tak, percepcja, nasłuchiwanie.
Tylko jeden sukces.
Dobrze, sprawdźmy. Okej. Czy ktoś ma wykupioną czujność?
Ja na trzy.
To możesz sobie rzucić. Też bardzo trudne.
Jezu, ale zwaliłem teraz. Zapomniałem, że mam trzy do nasłuchiwania.
Bardzo trudne.
Boże.
I zdałeś to nasłuchiwanie?
Tak, zdałem. Bo dwie piątki odejmuję.
No to w takim razie niepotrzebne były rzuty na czujność. Słyszysz głosy mężczyzn.
Okej, wyłapuję może jakiś ten... Yy, samon, cokolwiek, coś takiego. To w sumie lepiej kij z tym. Ukrywam się gdzieś. Mówię, yy, postałem tak przyciszonym głosem, że słyszę kogoś.
To ja też się ukrywam.
Wbiegam do pierwszego lepszego budynku, ruin, krzaki, cokolwiek.
Dobrze, to rzuć na ukrywanie się, jeżeli masz tą umiejętność wykupioną.
Yy, umiejętności nie mam takiej, mam jedynie skradanie.
No to możesz rzucić na skradanie. Alicjo?
Zdałem.
Ja się chowam i nie mam nic.
No to będzie zamiast bardzo trudnego, cholernie trudny. Na percepcję. Uuu, jedyneczka.
Ale to i tak nic nie
No robi się z cholernie trudnego bardzo trudny. Nie jesteś w stanie bardzo trudnego zdać?
Z dwoma siedemnastkami.
A no tak, w sumie racja. No to rzućmy im na nasłuchiwanie, żeby zobaczyć, czy jakby przebiją twoje punkty porażki. Tak, no ty masz jedyneczkę, oni mają dwudziestkę, ty masz siedemnastkę, oni mają dwójkę. Żyjemy w pięknym świecie, gdzie wszyscy są niekompetentni. No, nie. Narobiłaś trochę hałasu i jesteś tego świadoma. Natomiast y, trąciłaś taki kawał gałęzi, który był oparty o ścianę. Widzisz, że się zakolebotał, już miał uderzyć o bruk, wydając z siebie taki charakterystyczny odgłos padającego kija, ale w połowie, w połowie, w powietrzu złapał go Fred, po czym delikatnie położył go na chodniku, spojrzał na ciebie takimi wielkimi oczyma i pogonił cię ręką, żebyś wbiegła szybko do budynku. Sam wbiegł jako ostatni i przycupnął za czymś, co można było nazwać kiedyś oknem. Schylając się, wystawał tylko czubek jego głowy ponad parapet. Ile, jako że udał ci się test na nasłuchiwanie, to teraz będzie test łatwiejszy o jeden poziom. Rzuć.
<sighs> Nie tym razem. Chyba że to był z bardzo trudnego zrobił się trudny, tak?
Tak.
Nope. Nie ma szans z tą siedemnastką, dziewiętnastką.
Więc powiem tak, nie wiesz, o czym mówią, natomiast masz niejasne przeczucie, że jeden z tych głosów rozpoznajesz.
Timmy.
Ten zdrajca.
Fred. Timmy'ego słyszę.
Futu, rzuć sobie na nasłuchiwanie, jeżeli podejrzewasz takie coś. I jak?
Sukcesy, tak?
Mhm. Ile masz?
No to mam zero sukcesów.
Jak zero sukcesów.
A, nasłuchiwanie, no to mam jeden sukces. Bo jeszcze ten.
Na trudnym?
Na trudnym?
No.
To nie ma mowy.
A, to dupa. No to nie, nie rozpoznajesz. Masz niejasne wrażenie, że to jest znajomy ci głos, ale... I te głosy cały czas się zbliżają.
Fredziu.
Nie macie pojęcia, o czym gadają, bo mimo że wysilacie się, próbujecie usłyszeć chociaż szczępek rozmowy, nic nie jesteście w stanie wywnioskować. Kiedy mężczyźni przechodzą koło waszej kryjówki, rozróżniacie trzy głosy. Teraz jest już jasne, że jeden z nich to Timmy. Trochę żałujecie, że wcześniej nie udało wam się tego usłyszeć, bo byście wiedzieli, o czym rozmawiają. Natomiast w tej chwili e, Timmy tak bardzo mocno zaciąga po meksykańsku, jakby próbując się przy, przypodobać ludności hegemońskiej. Widzicie, że Fred próbuje coś tam rozumieć, ale kiepsko mu idzie. Natomiast kaznodzieja jest z Salt Lake City, Alicja jest z Detroit. Nic absolutnie z tego dialektu nie rozumiecie.
Czy pada tam słowo puta?
Nie.
Mhm. Fredziu. Ja wiem, że teraz nie jesteśmy w zbyt dobrej kondycji ani nic, ale to jest jednak pieprzony zdrajca. Wiesz, o co mi chodzi.
Natomiast padają słowa molto diengo por favore, e, molto oferta buena. Takie tam dziwne mieszaniny językowe.
Fredziu.
Zabić ich.
Dobra. Yy, oni przeszli koło naszej kryjówki, czy są w, naprzeciw wciąż?
No, to, to jest tak, jakbyś był w budynku e, z, z, z wychodzącym oknem na y, chodnik I oni przechodzą jakby pod tymi oknami.
Okej, Rudi, powiedz mi, jakie miałbym mniej więcej cholerne modyfikatory, gdybym zdecydował się strzelać do nich?
Poczekaj, aż będą tyłem, jak przejdą tak jakby.
Jest dzień. Dystans, dystans będzie, dystans będzie, już ci powiem.
Jestem w ruchu, jestem ranny.
Czekaj, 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 czekaj. O. Dystans będzie mniej niż pięć metrów. Eee, trudny. Nie, przepraszam. Ty masz dziewięćdziesiąt procent trudny, bardzo trudny.
Trudno.
Ale to tylko z powodu tego, że cię rwie w, w, w prawym barku.
Hmm. Kusi mnie, żeby użyć wieżę. Dobra. Eee, więc tak, używam wieżę i wierzę, że
A raz na dzień, czy raz na sesję?
to jest raz na sesję.
Okej. Masz szczęście, że są takie krótkie.
Hm. Eee, więc tak, mój Fre Fredziu, wierzę, że to starcie pójdzie jak po maśle. Mówiąc to, wychylam się, oddaję strzał z obrzyna i krzyczę: Dona mama jest puta! Udało mi się to zasłyszeć w barze wcześniej. Nie wiem, co to znaczy, ale fajnie brzmi.
E, sytuacja wyglądała tak, że nie miałeś nawet szansy dokładnie się przyjrzeć. Natomiast kiedy opadł już kurz, to wyglądało to tak, jakby dwóch mężczyzn szło, a prowadził ich właśnie Timmy. E, tak jakby był trochę do nich odwrócony bokiem, trochę tyłem, coś tam próbował im tłumaczyć. Oni szli za nim. Ty poderwałeś się i wywaliłeś do nich akurat w momencie, kiedy byli odwróceni plecami, bo przeszli już obok tego okna. I źle wymierzyłeś odległość. To nie było pięć metrów. To było mniej niż dwa metry. Praktycznie broń, która, no cóż, no, wali śrutem, z pleców dwóch z mężczyzn zrobiła całkowitą papkę. A że siła wystrzału była tak mocna, to cała ta papka, ciecz, tak jakby spray, puszka farby w sprayu, czerwonej, karmazynowej farby obryzgała od stóp do głów Timiego. I w tym stuporze i szoku on tak stoi, patrząc jak takie pozbawione głów korpusy padają jeden w lewo, drugi w prawo. Natomiast ty spaliłeś na to oba, oba pociski w, w dwururce.
Yy, znając naboje.